Dzisiaj coś dla kobiet. Lokówka Remington CI96Z1. Urządzenie nagrzewa się już w 30 sekund, a maksymalna temperatura to 220 stopni. Oprócz urządzenia w zestawie jest rękawiczka, instrukcja oraz etui odporne na wysoką temperaturę. Lokówka posiada specjalną powłokę Silk Ceramic, dzięki której włosy stają się jedwabiście gładkie. Temperaturę można zablokować na wybranej wartości. Konstruując lokówkę, nie zapomniano o stojaku. Urządzenie posiada również opcję automatycznego wyłączania po godzinie, jeśli w tym czasie nie zostaną użyte żadne przyciski. Uniwersalne napięcie pozwala używać lokówkę na całym świecie, a Remington daje na urządzenie aż 5 lat gwarancji.